Takiego komentowania jeszcze u nas nie było. Dobra, trzy, cztery. Siema, siema, z tej strony D W L C T V. Nazywam się Kilian, siedzi dzisiaj ze mną tutaj oraz...
Jander?
Zombiak.
Woo!
Tak, mamy specjalne połączenie.
Tak, gorąca linia i tak dalej, nawet nie przez Skype'a, bo nie było czasu tego organizować. Mamy dla was grę, drugą grę Zombiaka z Patrykiem z katowickich storów. Ja się tutaj śpieszę ze wprowadzeniem. <laughs> Zaraz dowiecie się czemu. Po prawej siedzi Zombiak, pije Monstera, żeby szybciej grać.
On jeszcze nie wie.
On jeszcze nie wie. Znaczy...
Ja jeszcze nie wiem, że to była najlepsza gra, jaką rozegrałem tego turnieju, która no, rozniosła się echem naprawdę w całym światku. Myślę, że wszyscy wiedzą, o czym mówię.
A jak nie wiedzą, to...
Widzowie już niedługo zobaczą, tak.
to za chwilę zobaczą. Ale żebyśmy nie przegapili żadnego momentu. Obaj zaczynają.
Tak.
Już po mulliganie jesteśmy.
Patryk dobiera.
Patryk się cieszy. Dobiera.
Widzę Breaking Newsa na ręce, Close the Cards, dwa razy Archive Memories, fajne rzeczy.
Close the can, super. Żyć nie umierać. I widzę też tam coś jeszcze.
Tak?
No.
Archangel.
Tak, Archanioł. No zobaczymy, zobaczymy. Długo się zastanawia, co zrobić. Ale no, Patryk. Masz mało czasu, żeby to zrobić. Jest.
O, Archangel.
Install, install i kredycik.
Breaking News.
Zombiak. Czy pamiętasz, co wtedy zrobiłeś ze swoim życiem?
E, miałem najlepszą rękę ever, Career Fair na Wildside'a, na pewno.
I gamble. Gamble w pierwszym kliku.
E, i Gamble, i Run na R and D.
Super, zaraz to zobaczymy.
Okej, zaraz zobaczymy.
Znaczy, zobaczymy, czy dobrze pamiętasz. Uwaga. Uwaga. Najpierw była na, jest na run na R and D.
A, Run na R and D. Okej, nawet nie wiemy, co zobaczyłeś.
Ale nie agendę, ani nic straszowalnego.
Nie? A nie, a nie jakieś zabijanie?
Możliwe.
O, jest Career Fair.
Jest, jest Career Fair.
I dociągnąłeś kartę.
Super. A teraz
Nie, jest, jest Scorch, widzę Scorch.
jest Scorch. Gdzie ty go widzisz?
Jest drugi od lewej.
A, no to co by tu zrobić?
A nawet nie dociągnął karty.
Advance. <laughs>
I po grze.
Uhuhu. Gratulacje, Patryk. <laughs>
Tak, e, z tego co pamiętam, to po zakończeniu mojej tury spojrzałem na to, co u Patryka leżało e, na macie i powiedziałem, to co? Advance, Advance Scorch? A on powiedział tak, Advance, Advance Scorch. E,
To była, to była fajna gra, ale to taka dość pamiętliwa, bym powiedział.
znaczy, to jest fajne, no bo jeden filmik więcej na kanale będzie, a to się niedługo uploadowało, to wydaje mi się, że
<laughs> I tak, i, i ludzie mogą zauważyć, że o, fajnie by było nie zostawać z trzema kartami.
Dokładnie.
na ręce kiedykolwiek.
Tak, nauczą się czegoś.
Tak, tak.
Tak. <laughs>
Nie no, jak leży nieawansowana karta, tak, zdecydowanie.
Nie no, kiedykolwiek. Kropka.
O.
E, Na swoje wytłumaczenie powiem, że ja już tak grałem wtedy z mentalnością pod nowego M W L-a, bo ja już wiedziałem, że będzie Breaking News.
Tak. Założę, że nikt tym Breaking Newsem nie będzie grał.
To... To cię rozgrzesza, masz rację.
Super, to fajnie, że nam zaspoilerowałeś M W L-a tak dużo wcześniej. Znaczy update na M W L-u. Dobra, to to co? Kończymy, nie?
Tak. No to...
No to kończymy.
Długo, długa ta gra nie była, komentarz jest trzy razy dłuższy od, <laughs> od samej gry.
Tak, ciekaw, ciekaw jestem komentarza e, odnośnie Muzeum Archerów.
Dzięki, Zombiak, za...
To może być ciekawsze.
<laughs>
<laughs> E, tak, już, już jesteśmy za.
<laughs>
<laughs>
Ju, ju, to już po nas.
Dobra.
Doskonale. No to, no to co?
Dobra.
No to lekcja na dziś.
To dziękuję.
Nie zostawaj z trzema kartami na ręce.
I z tym pozytywnym akcentem kończymy i zapraszamy na następną grę.
Zapamiętajcie, dzieci. See ya.
Ja.
Dobra, na razie, zombiak.
No, trzymajcie się. Ciao.